Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chcieliśmy tutaj wraz z Januszem przywitać Was w nowym formacie wideo, który planujemy nagrywać.
Tak jest. Na razie może bez jakiegoś specjalnego określenia i szufladkowania i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak pójdzie, jak wyjdzie i co nam to dobrego przyniesie.
Tak jest. Na razie tak naprawdę nie mamy nawet tytułu. To wszystko jest taka wersja testowa.
Dobrze.
Także jeżeli macie jakieś fajne pomysły, piszcie w komentarzach. Może czymś nas zainspirujecie.
Tak jest. Nie tylko pomysły na tytuł, sorry, że przerwę, ale też na przykład pomysły na to, o czym moglibyśmy sobie tutaj pogadać, o ile wam się to w ogóle spodoba.
Tak, no bo nie chcemy się zamykać na politykę, czy to krajową, czy to tą naszą lokalną. Chcemy uderzać w różne tematy. W sprawy codzienne oraz te nieco, jakby to powiedzieć...
Tak, te, te przyziemne i te trochę wyżej, nie?
Przy... O, dokładnie tak.
No zobaczymy, wiesz, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, nie? Jak to będzie wyglądało i...
Pewnie, że tak. Dopóki nie spróbujemy, nie przekonamy się, tak?
Tak jest, tak jest, tak, tak, tak.
A dzisiaj, korzystając z tego, że to dość świeży temat, chcielibyśmy przeanalizować wczorajsze wybory prezydenckie. I to od takiej strony czysto subiektywnej. Chcemy spra- ocenić, kto naszym zdaniem jest wygranym tych wyborów, a kto przegranym.
Kto zasłużył na ten jeden procent, a kto nie zasłużył, nie?
Dokładnie tak. Przelecimy tutaj przez listę kandydatów, stąd laptop. Będę się tutaj wspomagał, żeby nie pomylić wyników i być przede wszystkim rzetelnym.
Dokładnie.
No dobrze, ale na dobry początek, z racji tego, że Janusz wczoraj zasiadał w komisji wyborczej, chciałbym zapytać o Twoje odczu- odczucia odnośnie wczorajszego dnia. Co Cię zaskoczyło?
No to sama komisja, wiecie, no to no super, ludzi miałem fajnych i szło nam to sprawnie. Co mnie zaskoczyło? Frekwencja, bo tam, gdzie siedziałem w komisji, w okręgu w Jadwisinie, no tych ludzi było rzeczywiście bardzo dużo. Przychodzili, przychodzili i tak naprawdę nie było takiego momentu, żeby ta sala do głosowania była pusta. Cały czas ktoś, jedni wchodzili, drudzy wchodzili, mimo że ta pogoda też była taka, jaka była i naprawdę było, ta frekwencja mnie zaskoczyła. Co mnie zaskoczyło, ale to też chyba nie tylko mnie, bo wiem z innych komisji, że ludzie się dopytywali. Wszyscy mieli problem, znaczy większość, nie, nie wszyscy, ale mieli problem z tymi obciętymi rogami na kartkach. I trzeba, i jeszcze jak się ktoś zapytał, to pół biedy, można było wytłumaczyć, że to jest do tego Braille'a, że dla osób niedowidzących czy nie, niewidzących. Natomiast najgorzej, jak ludzie przychodzili i twierdzili, że to jest fałszywa karta, bo ona jest obcięta. Więc śmialiśmy się nawet, że tak, siedzieliśmy i zamiast stawiać pieczątki, to obcinaliśmy rogi od kart.
Co do frekwencji to też się zgodzę. Co prawda ja byłem tutaj w tej porze tak zwanej pokościelnej, więc tak jak wspominaliście, że, że <laughs> są tłumy, ale pierwszy raz w mojej komisji zdarzyło mi się czekać w kolejce, żeby odebrać kartę, także ta frekwencja naprawdę była wyjątkowa.
Czyli robiłeś tłumy. <laughs> Wow. No.
Co z rogami też tutaj się odniosę, bo tutaj moja niewiedza niestety.
A.
A, no, <laughs> moja...
<laughs> Ale nie robiłeś problemu komisji z tego powodu.
Nie, broń Boże.
Sam doczytałeś, mam nadzieję.
Tak, po fakcie, bo gdy już wyszliśmy z y, głosowania, mama mnie zapytała, o co chodzi z tymi obciętymi rogami, a ja nie byłem w stanie odpowiedzieć, ale jednak internet pomógł i wszystko wyszło jak należy.
No właśnie. A. No więc właśnie, żyjemy w erze internetu, w, ta, w dostępie do informacji takiej, o której no ja jeszcze będąc w szkole średniej, no, nawet nie marzyłem, że coś takiego będzie możliwe, że otwierasz telefon i masz wszystkie informacje tak naprawdę. Więc dla mnie jest to o tyle dziwne, że ludzie, o ile ludzie starsi, okej, ale u nas na przykład przychodzili młodzi ludzie, tacy po dwadzieścia parę lat i oni robili, zaczynali robić zadymę w sensie, że ale dlaczego te rogi są poobcinane? No i wiecie, no to jest problem, bo jeżeli ja siedzę w komisji, tu wydaję karty, a tu słyszę, że ktoś tam zaczyna głośno mówić, niby to nie jest jeszcze awantura, ale tu już są takie, wiecie, tak, wiecie jak to jest no, z ludźmi, którzy zaczynają się wzajemnie napędzać, nakręcać, nie wiadomo co z tego może wyjść, więc trzeba było szybko interweniować, tłumaczyć. I no to mnie dziwi, że ci wszyscy ludzie mają telefony, jakby łatwo jest sprawdzić, wpisać choćby w goglach hasło, dlaczego karta do wyborcza ma obcięty róg i tam jak jest pięknie wytłumaczone.
Zgadza się.
No ale niestety, no to...
Pewnie. No, ale niektórych nawet tak proste rzeczy.
No i to niestety widać po wynikach głosowania. Nie obrażam nikogo w tym, nikogo w tym momencie, ale tak, to, to niestety...
Pewnie, że... Tak, no to może, skoro tak skrzętnie do tego przeszedłeś, <laughs> zaczniemy tutaj tą naszą ocenę.
<laughs> Dawaj. Dawaj, goście.
<laughs> No tak, Marek Marian Woch, tak jak wielu, podobnie jak my, jak usłyszało to nazwisko, zastanawiało się, tak, kim on jest, tak jak Stanowski zapytał pana Maciaka, to tutaj te pytanie byłoby równie adekwatne.
<laughs> Pierwszego. Nie znam człowieka, nie?
No i w jego wypadku otrzymał i tak moim zdaniem imponujące osiemnaście tysięcy trzysta trzydzieści osiem głosów, aczkolwiek gryzie się to jednak trochę z wymaganymi stu tysiącami podpisów do zebrania, tak?
Podpisów. No właśnie, bo czy teraz te, te sto tysięcy, które mi mu podpisały, to co już na niego nie zagłosowały?
Wiadomo, że system jest taki, że możesz podpisać wielu kandydatów, ale jednak ta rozbieżność...
No tak, wiadomo, nie no. No jest duża, no to prawda, no. Z drugiej strony, no kto to jest? Znaczy, nie, no słuchajcie, nie, nie obrażając nikogo, bo jakby no każdy ma prawo i każdy yy, tak samo do swoich poglądów i tak dalej, i tak dalej.
No nie no.
Natomiast No rzeczywiście, no kandydat na prezydenta moim zdaniem to jednak powinna być osoba, o której coś wiemy, z którą możemy się identyfikować albo nie, ale też osoba, która rzeczywiście może, no, w jakimś sensie reprezentować no, większość tego narodu.
Tak. Tak, że te wybory nie powinny być miejscem, w którym dopiero zdobywasz tą popularność i rozpoznawalność, bo no, nie na tym to polega, prawda?
Dokładnie.
A dzisiaj właśnie tak pół żartem, pół serio, bo nie weryfikowałem tego, ale przeczytałem nawet, że w rodzinnej miejscowości zdobył cztery procent. Nie, nie chcę, nie, nie mówię, że to sto procent pewnik, ale że cztery procent w rodzinnej miejscowości, także nawet lokalnie chyba nie jest nazbyt znany.
No tak. No, no właśnie, no a teraz pytanie, bo mnie akurat zdarzyło się może nie aż tak bardzo mocno śledzić te wszystkie wiece wyborcze i tak dalej. Generalnie chyba żadnego jakoś tam nie obejrzałem do, do końca, od początku do końca. Natomiast oglądaliśmy debaty. No i z całym szacunkiem, no w ogóle nie kojarzę gościa, no.
No ja jakby nie chcę, żeby ktoś potraktował to jako ocenianie, ale jedyne, co mi zapadło w pamięci, to właśnie ta nieproporcjonalnie duża głowa do ciała. To jest jedyne, a nie to, co mówił, czym się... A, przepraszam, zapadło w pamięci, że był hydraulikiem z zawodu.
A, no widzisz, tak, tak.
No, to są dwie rzeczy, które mi zapadły.
No a w, w polityce, zwłaszcza tej początkowej, jednak rozpoznawalność się liczy, choćby to była rozpoznawalność po głowie.
Tym bardziej, że w wyborach prezydenckich pracujesz na indywidualny wynik, bo gdy startujesz w wyborach do parlamentu, europarlamentu, no to mo- mogą wchodzić osoby anonimowe, ale jednak idą z partią, więc...
Nie? To już jest jednak wynik, tak, tak. Ale ta, tak, mają jakieś tam zaplecze polityczne, to prawda, to prawda. Tutaj jednak
A tutaj jednak jesteś solo, jesteś samotnym żaglem, tak?
żałuję, że nie startowałem.
No dobrze, więc przejdźmy do kolejnej osoby. I osobiście aż obawiam się wymieniać tego imienia i nazwiska, ale będzie to pan Maciej Maciak, który zdobył trzydzieści sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden głosów. I co sądzisz o tym wyniku?
No ty zdaje się masz coś z nim wspólnego, co? <laughs>
<laughs> Tak też słyszałem, tak, takie słuchy też mnie doszły.
Tak, tak, to, to była dobra prowokacja. Znaczy, co sądzę o tym wyniku? No, dramat moim zdaniem, ponieważ
Moim też.
słuchajcie, no tam wyżej też będzie niezły burdel, ale chodzi mi o to, że jakby no, człowiek, który otwarcie mówi o swoich sympatiach. I nie są to sympatie, które można łączyć z, z sympatiami, znaczy, no, jak, co ja chcę powiedzieć, nie są to sympatie, które można łączyć z polskością, z patriotyzmem. O, tego słowa mi brakło. I on ma ileś tam tysięcy ludzi, którzy na niego zagłosowali.
Tak.
No,
trzydzieści sześć tysięcy, no to jest naprawdę już spora liczba. Tutaj trochę jakby ta dysproporcja między panem Wochem a Maciakiem i że tutaj bardziej czepiamy się pana Maciaka, ale to z wiadomych względów.
no, ale słuchajcie, no to wychodzi na to, że mamy no, trzydzieści sześć tysięcy Rusków, no.
No tak, nie ma co się bać użyć tego słowa.
No
No.
ja, ja, ja mam ogromny szacunek do, do, do narodu, w sensie do kultury i tak dalej, natomiast no, to jest wynik moim zdaniem przerażający jednak.
Tu jest moja pełna zgoda. Tym bardziej, że traktowałem tą kandydaturę w ramach takiego mema, żartu, że jedyny on się bawi na tym balu, wiesz o co chodzi, że...
No tak, zwłaszcza, że ja jakby ja rozumiem, bo ona to była kandydatura taka trochę kontrowersyjna właśnie, właśnie przez to, że on się przyznawał do tego, że ci Ruscy są tacy kochani.
Tak, ale ja byłem przekonany, że on wyjdzie i powie, że w końcu to jest, wiesz, performance, tak, że, że, że tak, że no, na sam koniec, a też gdzieś mi się tam przewinęła później, yy, chyba na Twitterze, jego powyborcza wypowiedź, że to dzięki niemu wszyscy bali się teraz, że to Maciak był kamieniem w bucie i on dalej wierzy, on mimo tego, co się wydarzyło, on dalej wierzy, że miał znaczenie, że ktoś się z nim liczył.
Mem, żart, tak, tak sobie jaja sobie robiłem, a wy się daliście nabrać, nie? No. Mm.
To jest... Ja już nie wiem, czy to jest choroba, czy...
Mm. Nie, nie wiem, nie wiem, nie jestem psychiatrą, natomiast, <laughs> natomiast wydaje mi się, że słuchajcie, że to jest też coś takiego, że no, mówimy o dru- pierwszym i drugim miejscu od końca. I na, tak naprawdę za tydzień, dwa, no za dwa, bo jest druga tura, to tak naprawdę nikt już nie będzie pamiętał o tych ludziach. No, może nie nikt, no ale...
Tro, to... Ale trochę się obawiam właśnie, że o ile nawet jeszcze kolejna pozycja, pan tutaj Bartoszewicz, że tak zaspoileruje, też zniknie z radarów, to czuję, że ten pan Maciak na tej swojej kontrowersji może jeszcze trochę popłynąć.
No.
Jeszcze gdzieś w jakichś programach się pojawiać, jeszcze mogą mu dawać pole do wypowiedzi. I to jest przerażające.
No chyba, że wy... No chyba, że wyjedzie do Moskwy. Bo generalnie może, nie?
Dajmy mu już spokój.
Wkrótce, wkrótce w kinach.
Dajmy ludziom żyć. E, tak.
Swo- swoje zrobił.
<laughs>
Kto go doceni.
No zabawił się trochę, to, trochę, trochę nas, że tak powiem, zbulwersował jako Polaków. E,
Trochę pozwolił też mi się zabawić, <laughs> tak, na, na, na sferze lokalnej, więc ja po części jestem wdzięczny, tak, nawet mogę tak powiedzieć.
no, a trochę tak. No.
I zostawmy go w spokoju.
Tak jest, tak.
Dobrze, jest coraz wyżej. A, jeszcze jedna ciekawostka, teraz mi tak przypomniała, jak spojrzałem na wyniki, bo tak, pierwsze miejsce zaszczytne od końca oczywiście zdobył pan Woch, drugie pan Maciak, a trzecie głosy nieważne, nie wiem, czy słyszałeś.
Dajesz. Mm. No. Najwię- w sensie ilości głosów.
Tak, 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 było chyba osiemdziesiąt tysięcy, czy jakoś tak oko-, w okolicach głosów nieważnych.
Więc tak naprawdę pan Bartosz, Bartoszewicz, przepraszam, nie Bartosiewicz, Bartosiewicz to
Przebił szklany sufit, można powiedzieć.
Tak, ale nadal nie dobił do stu tysięcy <laughs> podpisów, które teoretycznie zdobył, tak?
To jest dobre.
Bo mamy tutaj dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset czterdzieści. Ładny wynik, nie powiem. Aczkolwiek tutaj struktury bezpartyjnych jednak trochę pomogły.
No. No na pewno. Jednak to, wiesz, to świadczy też o tym, że jakby to zaplecze partyjne, nazwijmy to partyjne, bo, bo to nie tylko takie, ale jakby to zaplecze polityczne, o, ono jednak przynosi jakieś tam efekty, rezultaty i jakby pomaga tym kandydatom, wiesz, w osiągnięciu lepszego wyniku, nie?
No tak, ale moim zdaniem, tak jak gadaliśmy chwilę wcześniej o tym, że słuch zaginie, no to tego będę się trzymał.
Hmm.
No to ta, ta rozpoznawalność, mimo tych około stu tysięcy zdobytych głosów, nadal to nie jest ten pułap, który pozwoli mu, nie wiem, zaistnieć, zaistnieć dalej w polityce.
Tak, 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 tak.
No może gdzieś tam w któregoś miejsca w wyborach parlamentarnych, czy do, czy do Senatu, czy do Sejmu, no może, może gdzieś tam się załapie, ale czy będzie dalej o nim głośno? Nie wydaje mi się.
No bo to też, wiesz, ci kandydaci, znaczy ja uważam generalnie, że większość, albo jak nie wszyscy, że jakby przed tymi wyborami nic nowego nam nie powiedzieli. To raz. Dwa. Te programy wyborcze moim zdaniem były strasznie, zwłaszcza te, te na górze, to znaczy tych kandydatów, którzy największe te wyniki osiągnęli, że one tak naprawdę niewiele mówiły nam o, o samych kandydatach jako prezydentach przyszłych. Że ten, ten manifest polityczny był lichy. Każdego z nich tak naprawdę. Jedni może trochę więcej, drudzy trochę mniej, ale generalnie to było słabe.
I dość bezpieczne. Dość bezpieczne, właśnie, wiesz.
No, a no, a, bo to też, wiesz, jakby gdybyśmy chcieli zamknąć klamrą później, a to może na koniec, no właśnie, to tak naprawdę o czym były te wybory, bo, bo to jest pytanie najważniejsze.
O, przede wszystkim o tym właśnie, żeby za bardzo w którąś stronę się nie wychylić, tak? Tak. Więcej przemilczeć niż powiedzieć.
Amen.
Tak.
Kogo mamy dalej?
Dalej mamy szanownego pana Marka Jakubiaka, którego to już nie była pierwsza próba.
<laughs> O, tak, tak, pan Marek.
I w tym wypadku wreszcie przebiliśmy pułap stu tysięcy.
Czyli udało się.
Czyli udało się. Czyli te zarzuty tuż przed wyborów o tam rzekomych zakupionych głosach, jakichś fakturach, jakichś przelewach, no troszkę dało się oddalić. No bo tu mamy już sto pięćdziesiąt tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt osiem.
Że jednak te sto tysięcy podpisało i zagłosowało.
No tak.
No dobra, ale ponieważ jest to, powiedzmy, takie nasze wideo subiektywne i myślę, że nikt nie ma pretensji do nas czepiać o to, że komu, kogoś bardziej krytykujemy, kogoś mniej.
Mhm.
No to właśnie, to jakoś dla mnie pan Marek Jakubiak jest taką postacią, która po prostu dużo krzyczy.
Nie w tym sensie, że może głośno, ale w sensie, że on jakby, nie wiem, to jest dla mnie człowiek, który się wszystkiego czepia, nic mu nie pasuje.
Tak, ale on...
No oglądałem tą debatę i tam parę razy jego wypowiedzi i znaczy ja nie mam zielonego pojęcia, gdybyś mnie zapytał o cokolwiek, na cokolwiek, jaki on ma pogląd, to ja nie jestem w stanie ci powiedzieć.
Mhm. Wiesz, tu jest trochę taka efektowność ponad efektywność. To jest... Wiesz, tutaj też jest bardzo duże zaplecze finansowe i on może sobie pozwolić na to za...
A no właśnie, tak, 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 tak.
z tych... To, co mi się właśnie nie podobało w tych wyborach, ale o tym też ciut, wy... ciut wyżej, tak, ta zabawa tymi wyborami.
Później, tak, tak.
Ale czy możemy mieć pretensje do samych kandydatów?
Tak.
Czy może do systemu, jaki obecnie jest?
No,
Bo powaga tego stanowiska, o które się starają, jednak...
tego i tego. Tak, tak. A później się śmiejemy, tak? Z prezydenta, że tam chodzi po krzesłach albo tam, nie?
Tak, pewnie, że tak.
Albo się Duda, nie?
A, sa...
Nazywa.
<laughs> a, a sami na to pozwalamy, no w pewnym sensie, znaczy też nie my osobiście, tylko tak jak wspominam, no cały system.
No. No jest to tak skonstruowane trochę, no wiecie, że jakby jednak mało się wyci- mało się też wyciska takiego tego creme de la creme, nie? Czyli tego, co kandydat, jakie on ma poglądy, co, co rzeczywiście jako prezydent chciałby zrobić, bo to, co jeszcze mnie osobiście wkurza, to to, że ludzie wiedz, wierzą w to, że jak wychodzi jeden czy drugi kandydat i on mówi, że y, sprawi, że za miesiąc, lo, rok polecimy na księżyc i ludzie w to wierzą, to dla mnie to jest po prostu tak wkurzające, bo prezydent jest ostatnią osobą, która może coś takiego sprawić.
No.
Trzeba, wiesz, jakby chodzi mi o to, że nie mamy też tej edukacji w zakresie tego, kim jest prezydent, jaką pełni rolę, co może i wtedy nie dalibyśmy sobie...
A nie, nie żyjemy też w Stanach czy w Rosji, tak? To nie jest
Tak, ale wtedy nie dalibyśmy sobie też wciskać kitu typu pokroju, ludziom pokroju Mentzena i innych, nie? Że oni zrobią nie wiadomo jaką rewolucję, no bo nie zrobią, no bo żeby zrobić rewolucję, muszą mieć za sobą rząd, nie wiem, struktury państwa i tak dalej, i tak dalej.
no,
Prezydent sam jest niewiele w stanie zrobić. Umówmy się.
bardziej funkcją reprezentatywną, z całym szacunkiem, tak?
Tak, tak, tak. Nie no, to bardzo ważna funkcja reprezentacyjna, no bo jednak to jest prezydent yy, dużego, dumnego kraju, nie? I, i powinien być osobą, która, która swoją, osobą, która swoją osobą rzeczywiście coś znaczy i, i jakby ma, ma ten szacunek, no i tyle.
I kończąc jeszcze tą myśl o tym, że robienie sobie żartów z tego całego startu, z kandydatury, tutaj warto nawiązać na przykład do świętej pamięci pana Kononowicza, że mem kiedyś pozostawał memem i żartem, a teraz mem Dos- dos- dostaje się na pierwszy plan.
No. Tak. Ożył. <laughs> No, no niektórzy...
No właśnie, m- musimy, chcąc nie chcąc, traktować go poważnie, tak?
No, no właśnie.
I to jest trochę przerażające, ten znak czasów.
Zacierają się te granice między e, żartem, satyrą, powagą, świętością.
No a będąc już przy memach, tutaj z całą oczywiście sympatią, bo cała kandydatura akurat w tym wypadku pozytywnie mnie zaskoczyła. Pani, pani Joanna Senyszyn.
Wiem, o kim powiesz. No, tak, tak, tak.
Ale cieszę się, że wynik pokazał, że mem pozostaje memem.
Memem, tak jest.
Tak, bo ja się naprawdę obawiałem w pewnym momencie, że to niebezpiecznie eksploduje, wiesz, do jakichś...
Tak, tak.
No nie przesadzajmy oczywiście, nie, a, tak, nie przesadzajmy, że, że, że jakieś zagrożenie, ale do jakichś trzech, czterech procent ja już się obawiałem, wiesz o co chodzi, że, że ta młodzież z TikToka, gdzie, że, że oni pójdą, no głosują, no, kochani, <laughs> wiesz o co chodzi.
Zróbmy sobie jaja, zagłosujmy na... Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Tak, że oni tam... No, oni mieli innego idola po prostu. Tak, tak.
No właśnie, ale na szczęście mem pozostał memem, dwieście czternaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt osiem głosów nadal imponujące, tak, no bo jednak to już jest
Jak na przedstawicielkę tej lewicy jeszcze, która już, której nasi dziadkowie nie pamiętają, no to tak, tak, tak.
tak i w pewnym sensie, yy, patrząc jeszcze kilka lat wstecz, lewica już niebezpiecznie ocierała się całościowo o ten, o ten dolny próg, tak, o margines błędu, że tak powiem, że, że
Tak. O, tak. No i tak była już na granicy nieistnienia, bym powiedział.
właśnie o to chodzi. A tutaj naj, najgorsza, przy, przysłowiowo oczywiście, reprezentantka zrobiła całkiem przyzwoity wynik, tak? No,
Aczkolwiek trzeba akurat pani Senyszyn oddać, no bo no, większość tych ludzi, którzy ją jeszcze pamiętają e, z czasów S L D, z czasów, kiedy ona była taką naprawdę ikoną i, i działającą bardzo prężnie, no to to są ludzie, którzy już albo nie żyją, albo już są blisko, tak jak ja na przykład, nie? Ale ja jeszcze pamiętam, jak ona naprawdę działała i to, to słuchajcie, no to, to była... To była ikona, to była esencja S L D wtedy, pamiętam. Ona walczyła jak lwica, y, rzeczywiście y, miała posłuch. No dlatego mówię, a właśnie, a to co ty mówisz, nie, że bałeś się, że młodzież dla jaj sobie zagłosuje.
no tak, teraz się o wszystko obrócił.
Czyli wy ją traktujecie już, wy młodzi traktujecie ją już jak, jak takiego, wiecie, takiego, <laughs> pani Senyszyn, proszę nie obrazić, jak takiego podstarzałego, błękitnego ptaka, nie? Kolorowego i zabawnego, ale... Ale nie do końca, no, no ale tak, tak, no ale właśnie, no właściwie po co, nie?
Właś... Właściwie po co, tak? Właściwie po co?
No, no ja też się zastanawiam, bo jakby no to też to, co powiedziałem o niej, no to też świadczy o tym, że jednak no taka osoba powinna sobie już w tej chwili spokojnie, nie wiem, popijać kawkę na emeryturze, cieszyć się e, zasłużoną e, popularnością, tym, co zrobiła i tak dalej, a tymczasem No trochę też na przekór tego, wiesz, no robi się właśnie.
Ponoć zyskała nową pracę, tak? Podobno ma mieć teraz swój kącik komentary w kanale Zero.
A, i będzie występowała w teledysku? Wiesz, że ma być remastering teledysku Czerwone Korale.
Nie wiem, za... Zaskoczyłeś mnie, zaskoczyłeś mnie.
<laughs> Nie, to był żart, to był żart.
A, to był, Boże, Boże, nie, <laughs> łatwo, łatwo mnie.
To był żart. Nie, ale, ale tak, ale jedyny kandydat, który jest rozpoznawalny, tak wiesz, nie? Mówisz korale, Czerwone Korale i albo Halinka Młynkowa i Bratanki, albo pani Senyszyn. Parę, znaczy, parę, paręnaście lat później, no.
Fakt, pod te... No i skoro już jesteśmy przy kanale Zero, Krzysztof Jakub Stanowski, który zgarnął dwieście czterdzieści trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt dziewięć, dwieście trzydzieści cztery, dwieście czterdzieści trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt dziewięć, o, bądźmy precyzyjni.
A, a. Procentowo jak to wyszło?
Procentowo jeden przecinek dwadzieścia cztery. To tam chyba w exit, w exit poll chyba było jeden przecinek trzy, bo no,
Czyli trochę wie... Nie, nie, no to, to, to trochę więcej niż zero, nie?
trochę więcej niż zero. No ale tutaj możemy sobie pozwolić na ten krótki komentarz odnośnie właśnie robienia sobie żartów. Bo o ile początkowo sam pomysł kandydatury jako tako podobał mi się w kontekście tego, żeby pokazać te wybory od środka, jak wyglądają debaty.
Tak.
Podobał mi się nawet format, który był prowadzony, tych wywiadów indywidualnych z każdym kandydatem, choć też tutaj znowu <laughs> zostanę potraktowany jako obrońca pana Maciaka. No ale ten, ten manewr akurat mi się średnio podobał. Z zaproszeniem i po jednym pytaniu opuszczeniem studia.
No.
Aczkolwiek no, też jestem tego zdania, że przestrzeni do wypowiedzi pan Maciak za wiele dostawać nie powinien, ale jednak jest, summa summarum na końcu jest człowiekiem.
No tak. No wiesz, no każdy powinien mieć szansę, nie? A być może też na to, że jak on mówi głupoty, żeby go ktoś tam prostował i ewentualnie też przekonywał do tej, do innej racji, nie, nie chcę używać specjalnie słowa słusznej, ale do, do innych racji i do pokazywania mu jego tych błędów i głupot.
No ale wróćmy do pana Stanowskiego.
No, no właśnie, a, po, a propos błędów i głupot.
No jak ty to widzisz?
<laughs> Znaczy, dla mnie, ja pamiętam, jak obejrzałem tą debatę, w której i tam parę jego wypowiedzi, to dla mnie to było takie, mm, no wbrew pozorom jednak trochę ożywcze, że oto przyszedł ktoś, kto tak naprawdę ma, ma zamiar się z nich wszystkich, tych innych kandydatów trochę ponabijać, powyciągać im takie różne, yy, wiesz, ich pomyłki, nawet nie pomyłki, tylko jakby, wiesz, takie, takie głupoty, które, wiesz, robią, gadają, a tak naprawdę to jest o, o potłuc, nie? Tylko tyle, że w pewnym momencie zrobiło się to takie, t, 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 taka przyszła mi myśl, no dobra, tylko chłopie, no to bardziej kabaret, to co ty robisz.
Właśnie, właśnie ta granica w pewnym momencie, mówię, ten jeden most już było za daleko.
No.
Też zacząłem to odczuwać, gdzie od samego początku, nie ukrywam, byłem entuzjastą tego pomysłu, naprawdę.
Tak, tak, tak. Bo to było coś innego, nie?